Witajcie moi drodzy, dzisiaj zabieg, który widzimy na naszych polach coraz rzadziej, czyli oramy. E, tam zbieraliśmy kukurydzę, e, pole kukurydzy przesuwamy do tego miejsca. Tutaj jest wysiana mieszanka poplądwa facelia, len oraz koniczyna aleksandryjska, a tutaj w tą stronę zboże po zbożu, e, czyli oramy. E, bardzo zielono, tu było dwa razy talerzowane i to z pole po e, gradobiciu. E, też widzimy, że no bardzo równomiernie te samosiewy są rozsiane, no także to nie jest tak, że po prostu byle jak e, kosiliśmy. Dobra. A, ustawiliśmy sobie linię A B. O kurde, no trzeba jeszcze bruzdę ustawić, nie? Dobra. Ustawiliśmy sobie prostą A B. Tak mniej więcej jak idzie ta ściana właśnie tego bardziej zielonego poplonu. No i pierwszy przejazd sobie zrobimy na nawigacji, żeby mieć idealnie prostą tutaj właśnie linię. Dobra, jak kureczka idzie? No chyba spoko. No te samosiewy dość mocno widać, że wysuszyły nam e, powierzchnię. Ładnie odkłada pług. Także myślę, że będzie dobrze. To co? Do zobaczenia i miłego oglądania. To jeszcze pokażę wam, jak wygląda ten poplon. Jest nierównomiernie. E, ustawienie zrobiłem na oko, no i niestety nie wyszło tak, jak, jak miało. Mamy tutaj facelię, coraz ładniej rośnie. Też trafiła na sporą suszę, także to wyglądało no tak sobie. Tutaj mamy len, także też ładnie rośnie, ale teraz wiecie, dość ciepło było, troszeczkę popadało, no i widać tego efekty. No i koniczyna, i koniczyna w tą suszę sobie poradziła najsłabiej, ale też jest. Wcześniej ją widziałem bardzo dobrze, a tutaj? A, gdzie trochę za gęsto. Może gdzieś w niższym piętrze będzie. No idzie koniczyna. Tam z początku widać, już kwitnie. O, dobra. Jest. Eee, dobra, tutaj. O. Już kwitnąca biała koniczynka. No i ciekawe, czy już azocik wiąże, czy jeszcze nie. Dobra, oramy. Lecimy z tematem. Pług wszędzie bardzo ładnie wchodzi. Tam na narożniku, wiadomo, z tej części pola wyjeżdżałem ze zbożem, także przyklepany. Te samosiewy też swoje wypiły, także tam a, na jednej ścieżce można powiedzieć, praktycznie jakieś tam delikatne problemy były. A tak zobaczcie, de facto jeździmy osiem, osiem z małym haczykiem kilometrów na godzinę, no i jest naprawdę dobrze. Czyli tutaj nie będziemy niczym uprawiać. E, przyjdą mm, wały posiewne, de facto, żeby tylko dognieść to. Wydatek paliwa no w tych wałach to pewnie jakieś tam trzy cztery litry na hektar, a jeżeli bym Eee, a jeżeli bym e, tutaj siał w tą pulchną ziemię, osiadanie się ciągnika i to spaliłbym więcej. Także de facto dołożymy tutaj kolejny zabieg jakiś tam agrotechniczny, a spalanie e, będzie niższe, siew będzie fajniejszy i przede wszystkim wyciśniemy nadmiar powietrza z tej ziemi. No i też to się przełoży na pewno na to, że mniej powietrza, więcej wody i gleby, także te rośliny w pierwszych fazach będą bardziej odporne gdzieś tam na te osiadanie ziemi, na zrywanie małych korzonków, na trzymanie się wody w glebie i tak dalej. Nie no, bajka. Przyjemnie się orze. Tutaj w dołeczku trochę gliny, widać nawet trochę więcej wilgoci. O, ciągnik ma trochę ciężej, ale też ładnie wszędzie ziemia pokruszona. Tutaj też była dwa razy talerzówka, e, właśnie w związku z walką z tymi samosiewami pogradowymi, no i łąka jest. No i zobaczcie, teraz tego nie zaorajmy, jak tutaj widocznie już widzimy choroby, pożółknięte liście i tak dalej. No także orka, no to wydaje się w, w tej chwili jedynym sensownym rozwiązaniem. Zobaczcie tutaj jaka ciekawostka. Widać e, samosiewy rzepaku de facto. Tutaj pszenica, przed pszenicą był właśnie rzepak. I za kombajnem gdzie sita, e, no widać, że ten rzepak gdzieś tam troszeczkę wiadomo wylatywał. E, a gdzie header, powiedzmy między przejazdami, no sit, środ-, środka kombajnu, tych, tych samosiewów praktycznie nie ma, także mm, gdzieś tam po, po dwóch latach dopiero wyskoczyły. No i co, lecimy dalej. Eee, osiem na godzinę, moc silnika sześćdziesiąt procent gdzieś tam pod górę, maksymalnie do siedemdziesięciu procent. Z górki czterdzieści, nawet trzydzieści, czyli gdzieś tam średnio na pięćdziesiąt procent zapotrzebowania mocy. Moglibyśmy w sumie jechać przez większość pola, nawet troszeczkę szybciej, ale to tam chyba dziewięć kilometrów na godzinę na pług, no to już e, trochę, trochę za dużo. Orka marzenie, można powiedzieć. I pomału kończymy. Robota idzie, tam pod lasem już poprzeczniak zrobiony i został tutaj ten klin. O, półkorze cały czas bardzo ładnie, także tam spoko. Witajcie moi drodzy, no to co? Uprawki pożniwne po zbiorze kukurydzy. Talerzujemy, talerzówka Lemken Heliodor. Czyli co? Taka talerzówka kompaktowa do płytkiej uprawy. Oczywiście ją dość e, głęboko zrobiliśmy. Chcielibyśmy gdzieś tam pracować na jakieś dziesięć dwanaście centymetrów. Ale jest dość sucho, twardo i powiem sobie, że zagłębia sobie tak sobie, delikatnie mówiąc. No czyli coś tam miesza.
Ale spodziewałem się troszeczkę lepszego efektu. No jeszcze zależy, jakie miejsce na polu i tak dalej. Czyli pewnie, no jest trochę wymieszane, ale zobaczcie, no ziemię gdzie niegdzie widać, albo nie widać praktycznie. Ta masa zostaje. Byle przy gruberze się gdzieś tam nie zapychało. To będzie dobrze. Tutaj jakieś straty lekkie dzikowe były i, i jest lepiej. Co ciekawe, tam nawet gdzieś, o, na tamtym, po tamte pole już zrobione, przy tych, przy tym lasku, gdzieś tam, wiadomo, w narożniku niedojechane, tam jakiś perz się pojawił i wtedy efekt jest ładny. Czyli nawet w tych późniejszych fazach, krótko przed zbiorem, ta kukurydza e, okazuje się, że jeszcze dość sporo pobiera tej e, ziemi, e, wody z ziemi. <laughs> No. Małe pola, mamy tutaj do stalerzowania na szybkiego dziesięć hektarów. E, resztę podsiew pszenicy już jest zrobione, jeszcze robimy znajomemu usługę. Tam on ma swoją talerzówkę. Także będziemy jeszcze dzisiaj musieli zgruberować trzy siedemdziesiąt, tutaj sześć trzydzieści równe dziesięć hektarów i tam czternaście, także no na pewno się zejdzie do późnego wieczora. I jutro nawozy, może, może zaczniemy coś siać, a jak nie zaczniemy, ee, no to środa, czwartek i mamy do zasiania dziesięć, czternaście plus dwanaście, dwadzieścia sześć, coś więcej. A, jeszcze, o, kupę hektarów jeszcze. No i lecimy na trzynastym biegu, trzynaście kilometrów na godzinę, dwanaście, różnie to bywa. Zapotrzebowanie na moc silnika jak zwykle celujemy gdzieś tam w sześćdziesiąt procent, pod górę osiemdziesiąt procent, z górki czterdzieści procent. Tak mniej więcej. Płytka uprawa, później głęb-, gruberek. I czemu bezorkowo po kukurydzy? W roku ubiegłym spróbowałem na jednej działce. Tak, na jednej działce i byłem bardzo zadowolony. Tutaj widzicie wszędzie lasy dookoła. Jeżeli zrobimy tą uprawę płytko, kolby, ewentualnie jakieś ziarno, bo jakieś straty jednak w kukurydzy niewielkie, ale też są. E, wtedy te pozostałości są płytko i jeżeli nawet dziki nam przyjdą i będą grzebać w tej pszenicy, to będą grzebać płytko, a nawet jak te ziarko gdzieś tam, e, wiadomo, kukurydzy, roś-, ro-, pszenicy rosnące, rośliny gdzieś tam wzruszą, to one przy tej zazwyczaj mokrej pogodzie jesienno-zimowej i tak gdzieś tam się wtórnie zakorzenią. I wtedy ma to mniejszy negatywny wpływ na wzrost rośliny następczej, także też, e, ma to dość... Robimy dlatego. A z drugiej strony e, całkiem nieźle te rośliny się czują, a wiadomo, talerzówka gruber, no to jest lepiej jak talerzówka, orka i później doprawianie tej gleby. Także i szybciej, i taniej, a jak roślina ma dobrze, no to czemu tego nie robić?
Tutaj pod górę widzicie sami, że coś duża, także tutaj pracowaliśmy dwanaście, na, na bieg niżej to gdzieś tam jedenaście, a z górki trzynaście. Dobra, telefon, widzimy się zaraz. Przeskoczyliśmy na ostatnie pole i zobaczcie, tutaj koło lasu wiadomo, że kukurydza zawsze jest słabsza i czyli mniej wyciągnęła wody, no i ta uprawka też wygląda zdecydowanie lepiej. Aha, odsuwamy się i już wygląda tak jak tam. Także niższy plon, ładniej wygląda robota, wyższy plon słabiej. Więcej resztek pożniwnych, to to by się zgadzało, no. W przypadku zboża czy czegokolwiek, no to też to zawsze porównywalnie podobnie wychodzi. Dobra, wdrapiemy się pod górę trzynastką. Pewnie ciężko będzie, nie? No jednak nie. No to jedziemy z gruberem. No jednak sucho jest i twardo, także idzie dość ciężko, szczególnie pod takie góry. Ale lecimy te osiem kilometrów na godzinę. E, wymienialiśmy jeszcze na szybko redlicę, wypyciliśmy o dwa ząbki. No i lecimy tak jak zawsze na te dwadzieścia do dwudziestu dwóch centymetrów. No i mieszanie całkiem spoko, ale wilgoci w ziemi no zdecydowanie brak. Także pewnie będziemy i tak musieli czekać na deszcz, żeby to nam powschodziło. Środa, czwartek miało coś popadać. Nie wiem, trzeba radary obserwować, bo na tej krótko czy długoterminowej pogodzie no tak sobie. Gdzie niegdzie wyrwie taką kępę bardzo dużą i niestety wyrzuci na bok. No tu też jest bardzo mocna ziemia i tutaj jest tak sobie, nie? Bo dużo takich gdzieś rowów właśnie jest i tak dalej, ale gdzie średnia i lekka ziemia jest, jest zadowalająco. Ale co tam, brona wirnikowa zrobi robotę. Dobra, z górki. Jedenasty bieg. No i tutaj właśnie już nie ma takiego skakania, jest dużo lepiej.
No powolutku kończymy to pole. No i tutaj mam taką jebitną górkę. Także tutaj redukujemy do dziewiątego biegu siedem na godzinę i się wspinamy pomalutku. Sporo mamy w gospodarstwie takich właśnie gliniastych górek i właśnie taka czwarta B, piąta klasa, także nieurodzajnych. Tutaj widzimy efekt, że całkiem niezły po tym gruberze. Dużo lepiej te resztki pożywne są wymieszane. Ale pewnie też z tego względu, że kukurydza tutaj po prostu źle sypała, także ten plon był niższy. Plon niższy, mniej resztek pożniwnych. No to i lepiej, lepszy efekt gdzieś tam wizualny. No i wspinamy się na górkę i pomału do przodu. Tutaj zwęziliśmy gruber na dwa dziewięćdziesiąt, żeby o tych pozostałości tam jak gruber lubi sobie wywalić i ten tutaj boczny talerz, on jest, no, do tarcia chrzanu się nadaje i czasami wyrzuci tutaj całą roślinę, tą kępę korzeniową, niestety. Dobra, uwaga, hydrant. Dobra. Plany uprawowe trzeba było trochę zweryfikować. Ma padać w środę. Dobrze, jakbyśmy tutaj oczywiście te wszystkie bezorki po kukurydzy zasiali. Także jutro wysiejemy nawozy tylko na te pola, które trzeba, czyli fosforan amonu, trochę soli i do tego znajomego Marka chyba tam też wapno. No i zobaczymy, ile tam fosforanu też może coś tam wysiejemy. No i trzeba to zasiać, zawałować, wtedy jak zacznie padać, to żeby powschodziło. Ma cały dzień padać, taki przelotny, przelotny, taki frontalny deszczyk, gdzieś tam ma spać osiem dziewięć centymetrów, także to wschody byłyby bardzo dobre. A wtedy na orkę nawet byśmy poczekali troszeczkę, aż to przeschnie. No i w orce gdzieś ta wilgoć lepiej się trzyma w tej ziemi, gdzieś tam gdzie resztki pożywne są gdzieś tam na dole przykryte, to już tam powiedzmy względnie na spokojnie. Witajcie moi drodzy! Witałem się, witałem, nie wiem czy to będzie materiał nowy czy jak. O, zobaczcie, tutaj było zaorane, wał przejechany po orce, no i mamy pięknie doprawioną glebę, wstępnie ugnieconą, no i co? E, ciągnik praktycznie się w tym nie topi, lekkie tylko ugniecenie następuje. A my tutaj wysiewamy fosforan amonu w ilości sto kilogramów na hektar, czyli dajemy czterdzieści sześć kilogramów fosforu oraz osiemnaście kilogramów azotu. E, potasu jest tutaj dużo i bardzo dużo, także po prostu uzupełniamy, żeby pszenica na tej powiedzmy średniej e, działce e, miała komfort e, w te składniki pokarmowe.
Dzisiaj mamy wtorek, jutro środa i wieczorem jutro ma padać deszcz, także spinamy się, żeby zasiać jak najwięcej. To pole akurat tak lekka ziemia, nawet jak tutaj wpada dużo deszczu, to nic złego nie będzie się działo. Ale po prostu te pola po kukurydzy, gdzie ziemia dość mocno przeschła, no tam jest mur beton, także ciśniemy oporowo, żeby zdążyć jak najwięcej zasiać przed deszczami w trudnych warunkach. I dzień następny. Wczoraj zasieliśmy dziesięć hektarów z małym hakiem i tu cztery, czternaście, także impreza do dwudziestej czwartej. No i po tym kukurydzianym kartoflisku wjechaliśmy na oreczkę, no jest po prostu bajka, no sama przyjemność. Nawet tutaj widzimy glina, jakaś tam bryłeczka jest, ale niewielka. No a tutaj gdzie lekka ziemia, lekkiej tutaj nie ma, taka średnia, no to w ogóle jest no pięknie. Pięknie się robi, szybko. Także tutaj, mówię, już było ciemno, dwudziesta druga, wjechałem i mówię, o kurde, teraz to można robić. E, tutaj siejemy euforię, tam takie dwa pola nieco słabsze, to sialiśmy Sacramento, ościste i tam gdzie jest większe zagrożenie dzikami. A na tych lepszych kawałkach, tak jak tutaj, tutaj akurat tylko pola dookoła, no to jedziemy euforią, żeby tą średnią pszenicę, jaką uzyskamy w przyszłym roku z gospodarstwa, żeby podbić trochę parametry. Sacramento taka A, gdzieś tam białko maksymalnie dwanaście i pół, ale gdzieś tam się raczej e, oscyluje wokół dwunastu, na euforia i później Pallas, no to bliżej tym euforia elitarna, także gdzieś tam może trzynaście czternaście. Pallas myślę, że koło trzynastu gdzieś tam te białko powinno się kręcić, także byśmy gdzieś tam się załapali na tą średnią dwanaście i pół. No wczoraj mała przygoda w siewniku, w, w tym ściernisku kukurydzianym. Nie było mocno widać, pewnie w jakiegoś kamienia trąciłem i jeden ząb nam się wyłamał razem z tą obudową, gdzie te śruby przykręcamy. E, olej nic tam nie wyciekł z wanny i tak dalej, no ale gdzieś to pewnie jakiś remoncik po sezonie będzie być, także z prawej strony pierwsza sekcja, e, lecimy tylko z jednym zębem. No efekt co tam, no jak jest dobrze, no to nie ma jakiegoś tam wymiernego, po prostu musimy zasiać dzisiaj jak najwięcej, a najlepiej wszystko, bo będzie deszcz. I jutro cały dzień deszcz, także jak zasiejemy, nawet po kukurydzy jest bardzo sucho w ten bałagan, e, z resztkami pożniwnymi, no to i tak będzie e, nam ładnie pszenica powschodzi. Według radarów ma popadać. Dzisiaj dwa milimetry, jutro czternaście, no to jak szesnaście popada, no to Stuprocentowe wschody na pewno, nawet jak gdzieś te ziarko jest słabo przykryte, nawet gdzieś tam leży na wierzchu. Taki dzień, półtora pochmurnej pogody, to też oczywiście to szybko te ziarko nie straci wilgoci, wzejdzie, gdzieś tam puści ten korzeń, korzonek zanim wyschnie. No i na pewno e, pszeniczka ładnie powschodzi. Chciałem jeszcze powołować, no ale już nie ma sensu, nie, zdą nie zdążę. No i taka rozterka, czy po prostu wałujemy, a jedno te pole dwanaście hektarów e, zasiejemy po deszczu. No albo po prostu siejemy wszystko, a ze względu na te deszcze, no i tak powschodzi, także chyba trzymamy się jednak e, tej opcji. No i zanosi się na to, że plan minimum, czyli skończyć zasiewy zbóż e, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym się udadzą. Kropi od jakiejś pół godziny, no został nam klin i tam jeden poprzeczniak, także tutaj jest dwanaście hektarów, mamy jedenaście i pół, także pewnie gdzieś tam hektar taki, wiecie, fizyczny gdzieś musimy e, jeszcze zasiać. Robota piękna. Cały czas tutaj, to taka trochę mocniejsza ziemia i też wszystko jest naprawdę bajka. Ziarenek nigdzie nie widać, także ładnie tutaj kryje. Gdzieś tutaj ta mokra warstwa ziemi póki co nie przeszkadza. Tutaj dwanaście hektarów Pallasa, czyli mówię gdzieś tutaj z tych pszenic o lepszych parametrach Euforii trochę i Pallasa, no a wtedy na te najsłabsze klasy ziemi oczywiście Sacramento ościste. Tutaj też by się przydało trochę Sacramento, chociaż poprzeczniak z tyłu, żeby tak się zwierzyna później na kłos nie pchała. No to co, moi drodzy, ciemno, szaro, buro, ponuro, żegnamy się i co? Do, na, do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć!